Nawet najmniejszy, żeby móc wejść z tymi brudnymi łapami i narzędziami, które system sobie stworzył i po prostu ingerować we wszystkie aspekty.
Mhm.
Ja tylko mówię, że tam, gdzie dziecko jest krzywdzone, powinno być tego wkroczenie, ale kto tu i jak może rozstrzygać, czy dziecko jest krzywdzone, kiedy lub też nie, jeżeli mamy tak potwornie zniszczony na przykład system sądownictwa, policji i tego wszystkiego.
Janusz. Janusz.
To jest wszystko chore. To jak ci chorzy ludzie, tak, jak chorzy ludzie mają rozstrzygać uczciwie problemy, które są w rodzinie?
Pomyślałbyś,
To są chorzy ludzie dla mnie.
kiedyś rozważałem, chciałem zostać kuratorem sądowym. Tak jakoś był taki etap w moim życiu. Kończyłem studia, pisałem pracę magisterską o rodzinnych kuratorach sądowych. Badałem zawód kuratora, a przy okazji przenikałem do środowisk przez 4 lata.
To powiedz, co tam zauważyłeś.
Więc praca była magisterska pisana pod kątem potwierdzającym, że oni są potrzebni. Po prostu generalnie byłem edukacyjnie tak ukształtowany, żeby nie kwestionować jest.
Formalnie niby są. Tego, co
Nie wykonywałem falsyfikacji, nie wiem, czy to jest najwłaściwsze słowo, ale po prostu nie szukałem dowodów na to, że coś nie działa. Raczej dowodów potwierdzających.
że działa.
Chciałem uszanować po prostu ten zawód, biorąc pod uwagę, że nie są tylko oni, nie wiem, sługusami, powiedzmy, sędziów.
Czy są bez serca odwalającymi robotę, bo też się uważa.
Tak. Motto mojej pracy magisterskiej zaczynało się od słów zaczerpniętych tam od jednego tam zaczynało się od słów kurator to sługa ludzkości. Nie? Tak mniej więcej się zaczynało.
Pięknie, pięknie. A co zobaczyłeś potem?
Zaniepokoiło mnie nierozbieżność pomiędzy sygnałami wysyłanymi przez komunikacją niewerbalną, jaką wysyłał na przykład kurator, który patrzyłem po prostu na niego, to co mówił, to co przekazywał, ale nie istniała zgodność pomiędzy myślą, mową i działaniem. Po prostu chciał się pokazać do pewnego stopnia lepiej lub gorzej, ale raczej w sposób bezpieczny, żeby tylko nie było jakichś konsekwencji dla niego zawodowych z wywiadów, bo ja to przecież mogłem opublikować te wyniki, prawda?
Niż jest. A czy zauważyłeś w związku z tym, że niektórzy z nich wykonują źle swoje obowiązki? Że trywialnie powiem?
Nie. Nie, po prostu myślę, że wielu z nich wtopiło po prostu, nie wiedząc w co wchodzą w ogóle, nie?
To co?
Wielu z nich nie zdawało sobie sprawy, że weźmie udział na przykład, mówię o kobietach, bo w znacznym stopniu kuratorki są, a nie kuratorzy. Też to ciekawe zjawisko, nie? Zawodowi, dawniej byli społeczni, bardziej powszechni, teraz więcej jest zawodowych.
Tak, zawodowe. O, tak.
Otrzymują po prostu dodatkowe środki za każdy prowadzony nadzór. No, nie chcę tutaj teraz się, bo nie jestem na bieżąco we wszystkich zmianach, bo pracę magisterską ponad 20 lat temu pisałem, także już trochę czasu upłynęło, ale pewne rzeczy się nie zmieniły.
Nie wiedzieli, w co wejdą. Czy to jest przyjemne brać udział w odbieraniu rodzinom dzieci? Kurator wchodzi do rodziny i jest wyszarpywane z pomocą policji, na przykład dziecko. Byłem świadkiem czegoś takiego. Są nagrania na żywo po prostu nakręcone przez ojców z moich kolegów. Dramaty, znam tych ludzi. Być może, że dzisiaj jednego z tych ojców po prostu wymienię też imię i nazwisko, ale nie będę mówił, że to dotyczyło jego. Nie?
Czy chcesz powiedzieć, że, znaczy ja rozumiem, bo tam są reportaże nieraz, tylko tak, że cały ten schemat odebrania dziecka na przykład mamie lub tacie, albo w ogóle odebrania dziecka rodzinie, bo to jest po prostu jakiś horror, którego w ogóle nie powinno być, a się odbywa.
Mhm. Mhm. Słuchaj, jesteś ojcem, masz dziecko na rękach.
Ktoś się może je wyszarpać?
Tak.
Przecież to jest skandal. To na całe lata dziecko może mieć traumę.
Słuchaj, przychodzi funkcjonariusz, właśnie dziecko płacze, nie chce, krzyczy nie, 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 przytula się do ojca i jest wyszarpywane. Wszystko jedno, czy to jest w domu własnym wyszarpywane, czy w sądzie po prostu, kiedy ojciec trzyma, w instytucji.
Coś takiego powinno być zakazane z urzędu.
Widziałem takie nagrania na żywo.
Takie sceny powinny być, takie procedury powinny być całkowicie zakazane.
Mogę rozpatrzeć, przeanalizować każdy praktycznie dowolny przypadek.
Można, jeżeli są nawet uzasadnione przypadki, że trzeba odebrać,
Na przykład jaki błąd popełnia kurator, policjant.
to jest paranoja.
W tym momencie po prostu, kiedy rzeczywiście mają nakaz, że odebrania dziecka, przekazania matce czy do instytucji.
No ale to trzeba jakoś zrobić, wiesz.
No właśnie, teraz jak to zrobić, no nie?
Są różne sposoby.
Nie chcę podsuwać funkcjonariuszom sposobu po prostu takiego pozornie neutralnego, ale bardzo koszmarnego.
Są różne sposoby, ale nie taki.
To mogę podać tutaj jak, bo znam po prostu, mogę po prostu podawać wspomagające system, wzmacniające i mniej tych dramatów, wyrywań jest, chociaż dziecko i tak będzie przeżywać to.
Ja wiem, ale to jest różnica,
Ale wyobraź sobie sytuację, właśnie ten przykład wyrywania dziecka trzymanego przez ojca. Widać, że ojciec jest trzeźwy. Widać, że jest sprawny. Widać wiele więź ojca z dzieckiem. Wiele wskazuje bezsłownie nawet, że dziecko kocha tatusia. Że nawet jeżeli ma jakieś urazy do ojca, nie są one na tyle mocne, bo w nim postrzega swoje źródło bezpieczeństwa.
żeby się oddać.
I powiem ci tak, prawidłowo taka interwencja, czy nie wiem, próba odebrania powinna wyglądać tak. Przychodzi kurator, załóżmy i tam z policją, czy tam z kimś z opieki społecznej, bo to tam się przewija na 3 osoby na przykład mogą być, a może jeszcze więcej, nie wiem, zależy jaka afera się szykuje i ile osób w rodzinie, na przykład ojca stoi, matka, czy coś tam próbują interweniować i zapobiec, bo to też może być różnie. Oni zazwyczaj zanim wejdą do domu, to już wiedzą, czego się mogą spodziewać. Przedstawiam sytuację. W momencie, kiedy widzą, że dziecko protestuje, powinni natychmiast zakończyć i wyjść.
Oczywiście, że tak.
Bo to oznacza, że w tym dniu, w tym tygodniu niewłaściwe.
To nie jest właściwa pora.
Mogą powiedzieć tak, że za tydzień przyjdziemy ponownie, nie? Bo mamy nakaz realizacji, ale powinno być to zrobione tak, że ta osoba miałaby czas na odwołanie się, na zrobienie czegoś.
Powinno się przeprowadzić rozmowę z osobą, której to dziecko będzie odbierane. Powinno się przeprowadzić bardzo poważne takie posunięcia natury psychologicznej, bo nie ma nic głupszego i durniejszego niż w imię dobra dziecka wyszarpywać to dziecko rodzicom w ten sposób. To jest dla mnie to oczywiste, że ja widziałem te sceny nieraz jakiejś telewizorni.
Ale wiesz co to... Ale wykryłem właśnie coś.
Tylko się nad tym po prostu jakoś nie zastanawiałem, że to po prostu jest system i on tak działa.
A wiesz o tym, że... Ale znasz ten system, zobacz. Pokażę teraz wizualnie. Czy wiesz, co to oznacza w systemie sprawiedliwości? Temides, znasz to słowo Temida? Zapewne znasz.
No przecież to jest poprzednio używamy, tak.
No zobacz, co to oznacza?
Że ona niby jest ślepa.
Może znaczyć też coś innego.
No, ślepa na sprawiedliwość.
Nie będzie chciała zobaczyć rzeczy, które trzeba zobaczyć.
Oczywiście. To jest absolutnie
Wiesz co?
błędny symbol.
Zdębiałem po prostu, kiedy odkryłem jedno.
Jaki jest sens tego wszystkiego, tego symbolu?
Otóż, ale jaki jest wada w każdego funkcjonariusza przygotowywanego edukacyjnie, nawet od przedszkola, od żłobka prawie, że przez system. Otóż okazuje się, że nie mamy zagwarantowanej dowód prawdy, zasada prawdy. Są zasady procesowe, między innymi jedna z nich to jest zasada prawdy. Nie będzie realizowana w postaci takiej, że przez ogląd, przez pokazanie swojej rzeczywistości. To jest jedna z gwarancji immunitetu, między innymi. Przeczytajmy może tak, nie wiem, czy możemy wejść w ten temat?
No tak na szybko, wiesz co, bo to wiesz, możemy wejść na...
Znaczy w tym sensie, w tym momencie. Wolałbym czytać, bo po prostu nie chciałbym...
Tak. Że to będzie zrozumiałe.
Można by zacząć od pierwszej, ale akurat umieściłem to w czwartej, też czerwonym zaznaczone, bo tutaj jest sytuacja kryzysowa, sytuacja interwencji wręcz, nie? Obcych, nie? Osób w życie rodziny. Czwarta z ośmiu gwarancji immunitetu rodzicielskiego. Immunitet rodzicielski umożliwia w sytuacji kryzysowej pierwszorazowe, jednorazowe, a nawet każdorazowe zastosowanie prawa do pokazania swej aktualnej, rzeczywistej relacji z najbliższymi członkami rodziny, na przykład z dzieckiem, oraz prawa do wyeliminowania głównego zagrożenia dla rodziny w jakikolwiek skuteczny sposób.
No wiesz, to jest tak...
Mocne.